No siema, tutaj Joystick. W Hollywood nastał nowy poranek, a my mamy drugi odcinek naszego let's playa T H A W. Tony Hawk American Wasteland. Zakończyliśmy ostatnio na misji z manualem, a teraz chciałbym pokazać jeszcze te misje, te mniejsze, takie poboczne jakby, jak, jak zbiera się pieniądze, albo te graffiti jak się robi. Najpierw pokażę, a potem dalej przejdziemy do kontynuacji tych misji, no tych takich właściwych. I dobra. Jakiś żulek, który daje mi pieniądze, nie wiadomo skąd ma oczywiście. Mówi to, co mówi. Tak, i ja muszę zrobić A I I on to wszystko to, co ja muszę... Ojej. To, co on mi mówi, to ja muszę robić. I muszę to zrobić jakimś tam, tam szybko dosyć. Za to dostanę pewnie pieniążki, znaczy na pewno, które się potem przydadzą do kolejnych misji. O, udało się. Ile dał? dwadzieścia pięć dolców. O, teraz mam pięćdziesiąt pięć. No szacun. Dobra. Teraz pojedziemy do graficiarza. Chwila, gdzie tu jest? O, jest tam gdzieś. Zaraz go znajdziemy. O, już go widzi. Tak. Yy, i jest tutaj graficiarz. Mhm. Dobra. I najpierw pokażę, że można swoje graffiti zrobić, naciskając edytor grafiki i naciskając stwórz nową, czy chcesz kontynuować, tak. I teraz y, naciskamy y, wybierz grafikę i tutaj na przykład weźmiemy, albo nie, weźmiemy logosy sponsorów i weźmiemy sobie graffiti z D C Shoes czy z D C Shoes weźmiemy. Ok. No i robimy, i robimy wstecz szóstką. Znowu wstecz. Zapisujemy tą grafikę. Jako tą grafikę nadpiszemy tam. Nie wiem, co to jest, ale trudno. Tak. I teraz gotowe. I powinno być tak, bo jak się długo przytrzyma ósemkę, kiedy się stoi, no to... Znaczy no, naciśnie, to on robi graffiti. I właśnie zrobił nam znaczek, który sobie wybraliśmy. A misją taką u tego graficiarza jest to, że trzeba skończyć jego graffiti. I on nam daje w różnych miejscach to graffiti. Akurat teraz jest bardzo prosto, to pierwsza misja, ale czasami trzeba się tam powspinać trochę i tak dalej. I podchodzimy do tego graffiti, naciskamy ósemkę i on już tam sam nam Sprayuję i dostajemy za to dwadzieścia dolarów. Dobra. Kolejna misja jest u ziomka z Irokezem, też zielonym.
Hey man, sorry about bailing on you back there.
What, are you scared of girls or something?
Man, shut your trap, okay? I dig chicks. I just, I left my wallet at the pub. Yeah, that's it.
Hey, Ian, this is the dude that owned Hoofleck on the red carpet.
That was you? Nice one. That guy is such a tool. Just because of that, I'll show you how to revert. To revert, you go up a quarter pipe, and on the way down, do this.
O, on mi pokaże, jak zrobić rewerta.
Watch.
Wow.
Now you give it a try.
I tak nic nie zobaczyłem, ale dobra. Wiem, że rewerta się robi lądując i naciskając spację.
All right! Now it's time to put it all together. Air up this quarter pipe and do a revert to a manual in one combo.
I teraz robię combo z rewertem i manualem naraz. Rewert i manual. I zakończamy.
Whoa, not too shabby. Hey, I saw one of the guys who stole your stuff. He's hanging out by Hollywood High. I hope you're ready for him.
No tak, i mamy gościa, który ukradł nam rzeczy i zaraz będzie kolejna misja z nim. Więc... Aha, jeszcze tak. Gdy przytrzymamy długo czwórkę, rzucamy deskę. Kiedy chcemy znowu z powrotem, to naciskamy czwórkę. Jeśli naciśniemy szybko, to on tak jakby odrzuca ją. A jak na nią wejdziemy, no to mamy trzy tysiące za board mode'a. I jeszcze szóstką się uderza deską. A uderzymy go sobie. <laughs> Dobra, mniejsza, to są takie tam żarciki. I teraz... Yy, no tak, piękny
What do you want, Kentucky?
You know what I want.
jest.
Give me back my stuff or else.
Or else what? You gonna dazzle me with your stale moves?
All right, I'll tell you what. Let's skate for it. If I lose, you keep it. But when I whoop you, you give me my stuff back.
Oh, you're on, noob. I hope you've been practicing.
Okej, no to teraz trzeba go pokonać w trikach. Czyli zrobić większe combo niż... Znaczy jakby więcej punktów zdobyć niż on. Dużo się punktów dosta-, ojej. Dużo się punktów dostaje za graby, które się robi szóstką. Bo jest taka zasada, graby szóstką z kombinacjami właśnie W A S D. A flipy, flipy czwórką. No, no a grindy ósemką.
Ale to już w późniejszych etapach nam się to przyda. Teraz jeszcze nie. To będę wszystko spokojnie mówił. O cztery sekundy wygram czy nie? Wygram.
No way.
Dało się.
Beginner's luck. Gonna give me my stuff back now?
Sure, come and get it.
No i Nobek nie chce mi oddać rzeczy. To sami sobie je weźmiemy, nie? On tutaj grinduje. I najlepiej to stanąć. Właśnie. Chwila. Najlepiej to stanąć sobie tutaj. No, jaki głupi. Dobra, stanąć sobie tutaj i nacisnąć szóstkę, kiedy przejeżdżam. Wtedy go deską zbijemy. Właśnie tak. Że mu oko wypadło. No. Dobra, filmik bez dźwięku, taki bug. A tutaj gościuwa rysuje jedną kolorową kredką i do tego białą, a ma kolorowy obrazek na kartce. Ale tam to też takie szczegóły w tej grze. Aha, no to jeżeli nie ma dźwięku, a jest filmik, to wam opowiem o moim takim failu, który zrobiłem niedawno. Ponieważ zacząłem kręcić ten odcinek, który teraz właśnie kręcę wcześniej. I okazało się, że mam źle skonfigurowany dźwięk. No i musiałem go nakręcić jeszcze raz. Miałem taki problem, że już przeszedłem tę misję, więc nie wiedziałem, jak z powrotem się cofnąć. No i musiałem od początku zacząć grę, no ale na szczęście to, to jest dopiero drugi odcinek, więc spoko. I teraz będę każdy, ka-, po każdym odcinku robił nowego save'a. I właśnie zapiszemy swoje postępy jako nowy save, który ma nazwę trzy. Zresztą może nie po każdym odcinku, tylko tak ogólnie, kiedy będę miał coś do zapisania. No i właśnie tutaj już mówiłem to, że, że można wejść na deskę, zrobić board mode'a albo takie rzeczy. Dobra. O, tu jest ten punk. Ojoj. Kamera, kamera się przestawia F. Właśnie mi się przestawiła przez przypadek. No dobra, chwilę, ja jeszcze ogarnę się i zobaczę, ile mi jeszcze czasu do nagrywania zostało i zaraz wracam do was. To chwila. Okej, obliczyłem już i możemy kontynuować. Jeszcze możemy zrobić jedną misję, zdążyć. Lag. No dobra. Co tak przycina? trzydzieści F P S ów. No, okej.
The way to the ranch is blocked off.
To teraz filmik.
The people for the ethical treatment of sheep are protesting the use of wool. <laughs> Can you believe it? People will protest anything in this town.
I say you get over, over there.
Tak, właśnie ten żulek coś tutaj beczy, ale
Ah!
Hard to make out, but I do speak a little bit of drunk from living with my old man.
dobra.
He's telling you to trick on the rooftop of that museum there. He seems to think if you land enough big combos on the museum rooftop, it should take care of the protesters. It's either that or he thinks it'll kill you. <laughs> I don't know. It's worth a shot.
Okej, no to zacznijmy. Tutaj trzeba robić combo. Takie. Takie byleby było. No ojej. E, naj-, na początku trzeba dwa tysiące. No dobra, już mamy dwa tysiące.
Hey, what do you know? It's...
Teraz pięć tysięcy. O, udało się. I ostatnie combo.
All right, almost...
No i dobra, dziesięć tysięcy. O, poza terenem. Nieładne lądowanie. Ta, nie ma to jak sobie narobić punktów. Uhu, udało się. Dino się zawalił. I oczywiście akurat jechał autobus. No tak, no bo musiało tak być. I przestraszył te panie. Ha, ha, ha.
Holy sheep! I guess this proves that T-Rex was a carnivore. I'll meet you at the ranch. To get there, just head up that escalator into Beverly Hills and go straight down the street. If you get lost, don't forget to use your map and compass.
No dobra, dzięki za informację. Zapisujemy. Stwórz nowy. cztery. Ok. No i w kolejnym odcinku zrobimy to, co ona mówiła, czyli pojedziemy tam. Ale jak na razie pójdziemy spać w trakcie dnia. Dobra, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie i do komentowania filmów oraz no kanału też. Pozdrawiam, Joystick. Na razie.